Szanowni Państwo, opuszczamy nasz hotel w Łochowie. Musimy powiedzieć, że to całkiem ładny hotel, zlokalizowany w bardzo fajnym miejscu, z wielkim terenem, wielką działką, po prostu niewyobrażalnie wielką. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. W wielu hotelach może nie byłem tej klasy, ale tutaj po prostu jest fragment lasu, pola, łąki. No ma się wrażenie, że tam zaraz jakiś łoś wyjdzie po prostu na tę łąkę. I wieczorem była spowita taką piękną mgłą, czy parą, nie wiem, ale bardzo fajnie to wyglądało. Ogromny teren, bardzo ładny hotel. Poza tym, że nas potraktowali jak oszustów,
Obsługa do wymiany.
obsługa generalnie słaba. Wiedzą Państwo co? Wczoraj, czy Państwu się kiedyś zdarzyło w czterogwiazdkowym hotelu prosić o papier toaletowy? No właśnie, mi też nie. A wczoraj musiałem zebrać całe swoje umiejętności interpersonalne i po wyjściu z basenu w tym czterogwiazdkowym hotelu, w szlafroku hotelowym, podejść do recepcji i nie śmiejąc się i nie zachowując, i zachowując poważny wyraz twarzy, zapytać, przepraszam bardzo, czy mógłbym prosić o rolkę papieru toaletowego na pokój dwieście pięć. Pani się spytała, czy wezmę sam.
Tak było.
Ja powiedziałem, nie no oczywiście, bo pani odebrała chyba, że ja zamierzam poprosić, żeby ktoś mi to doniósł. I przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby zadzwonić z telefonu, który mamy w pokoju. W tym pokoju jest telefon, tak. To jest na tyle dobry hotel, że ma telefon. Nie ma papieru toaletowego, ale jest telefon. Żeby zadzwonić, żeby ktoś mi to przyniósł. Ale uznałem, że y, lepsze wrażenie zrobię, kiedy po prostu pójdę po to sam. I zastanowiłem się przez moment, co na moim miejscu zrobiłby na przykład profesor Kozubski albo jakaś inna osoba, która ma jakąś klasę w sobie. I nie wymyśliłem i stwierdziłem, że pójdę do recepcji po prostu.
Pięknie.
Tak. Tyle o papierze toaletowym. My teraz się wyprowadzamy, ponieważ z tego pokoju trzeba się wyprowadzić do godziny dziesiątej. One zbliża się w bardzo szybkim tempie. Ile? Za piętnaście?
No, to już chodźmy.
Musimy się stąd wynieść, potem pójdziemy na śniadanko i pojedziemy na dworzec. Dzisiaj już dużo jazdy rowerem nie mamy. Około trzy kilometry do dworca w Łochowie, potem przesiadka na Warszawie Wschodniej, potem wysiadamy w Kaliszu, musimy wrócić do domu i to właściwie będzie wszystko, czyli właściwie zamkniemy się w dziesięciu kilometrach. Coś tam pewnie Państwu pokażemy z tego, z tej jazdy, a później na spokojnie w domu zrobimy takie krótkie podsumowanie wyjazdu. Na pewno są Państwo bardzo zainteresowani, co na temat tego wyjazdu myślimy, a szczególnie co myśli na temat tego wyjazdu Basia. A tymczasem dziękujemy Państwu za uwagę i do kolejnego.
I wyjeżdżamy, opuszczamy nasz hotelik. Przez moment przestało padać, bardzo się cieszymy, bo to akurat nasza godzina wyjazdu, zbliża się godzina jedenasta, więc najwyższy czas jechać na dworzec. Mamy do niego tylko dziesięć minut, ale jednak bierzemy pod uwagę, że możemy złapać gumę albo coś, co się już zdarzało. Tak więc, proszę Państwa, montujemy kamerę na rower i ruszamy. Jest godzina jedenasta jeden, więc czas mamy niezły. I w drogę! O, jeszcze trochę mokro. Ale naprawdę, proszę Państwa, jeszcze piętnaście minut temu tak padało. Na szczęście opatrzność nas ma w swojej opiece. Na to wygląda. O, piękny kościółek, do którego zajrzeliśmy, aczkolwiek nie nagraliśmy materiału stamtąd, muszą nam Państwo wybaczyć. A może to będzie okazja, żeby przyjechać tutaj samemu. Myślę, że warto, tylko nie kupujcie vouchera, bo będą was uważać za złodziei. Kupcie po prostu sobie nocleg.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Patrząc po samochodach, to takie na bogato. I już włączamy się do ruchu publicznego. G P S nam coś źle podpowiada. Pojedziemy taką drogą, jak tutaj przyjechaliśmy, bo wydaje nam się lepsza. O Jezu, woda. Nóżki do góry.
Skręć w lewo.
No właśnie, nie pojedziemy w lewo krajówką, choć lubimy krajówki. Wczoraj jechaliśmy tą krajówką, widzieli Państwo. Ale pojedziemy na wprost. Fajnie, cisza, spokój, nie ma samochodów. Niewiarygodne. Wszyscy w kościele. Albo na śniadaniu w naszym hotelu. Generalnie hotel sobie słabo radzi z nadmierną ilością gości. Na końcu zabrakło już kubków do kawy i yy, musieliśmy robić sobie kawę w takich dzbanuszkach na płatki, w takich filiżankach, o. Takich co barszczyk też można dać. I teraz w lewo na rondzie. Rondku, rondelku. Ono jest, o Jezu. To rondo jest małe nawet jak na rowerzystę.
Zobaczcie, prawie żywej duszy nie ma. To miasteczko normalnie tętni życiem. Tu jest takie centrum handlowe właśnie. No na razie jest taki park. Dla dzieci i nie tylko. A potem centrum handlowe. No to całkiem sympatyczne miasteczko. Nie za duże, ale sympatyczne. No widzę, że nawigacja nas koniecznie próbuje podwieźć od złej strony. Chociaż w sumie z dzisiejszej perspektywy może by to była lepsza strona. Ale patrzcie, jesteśmy już na dworcu, a on i tak każe nam go objechać z drugiej strony. Co za debil. I znowu jedziemy do naszej ulubionej windy. Jeśli możemy coś zasugerować, fajnie byłoby ją zrobić trochę większą. Taką, żeby cały rower wchodził. I to nie na wysokość. Uwaga, stajemy! Dobra, jesteśmy w podziemiach. No i jesteśmy na peronie. Dużo klientów? Tak średnio. Zobaczcie, jakie mamy szczęście. W związku z modernizacją linii kolejowej na odcinku Małkinia-Łochów od dzisiaj zamiast pociągu kursują autobusy, a wiedzą Państwo, co to oznacza? Że nie można zabierać roweru. Czaicie? A wczoraj jeszcze jechaliśmy. Co za szczęście. trzydziestego sierpień. Już oni nie wiedzą, co to jest deklinacja. I jak tam się jechało z sakwami?
Tak.
Ciężko, nie? No mi w miarę się jechało, ale widziałem, że tobie gorzej.
Ja mam cięższe te sakwy.
No to a czemu tak jest?
Bo mam wszystkie brudy.
Przecież ja miałem zawsze sakwy cięższe.
Wyszło jak wyszło.
Bo ty masz z brudem, więc kilo więcej wyszło tego brudu.
Mhm.
Wagon ósmy.
Mhm.
I miejsce tradycyjnie trzydzieści jeden i trzydzieści trzy.
Pięknie. O, jest autobus.
Ty? Aha, no. A żeby było śmieszniej, w pociągu do Kalisza też mamy miejsce trzydzieści jeden i okno i trzydzieści trzy.
Tak.
Czyli ciągle jedziemy na tych samych miejscach.
Fajnie.
No właśnie, przyjechał autobus zastępczy.
A co ty sobie będziesz słuchała Walkmana teraz?
Tak. Pociąg.
A męża to ty nie masz?
No, ale może będzie siedział w telefonie.
Skąd taki pomysł?
Bo go znam.
Już mąż wszystko sprawdził w telefonie. Ale może coś tam posiedzi, nie wiadomo.
No brawo. No właśnie.
Pociąg nadjeżdża. No ja myślę, Basia, że wystarczy. Bo jakby się inaczej zatrzymał, chociaż... Chociaż nie wiem, dobra. Może masz rację.
No ma dużo wagonów.
No tak. Do samego końca peronu. Ja pierwszy?
No.
No, chyba wolne miejsce na rowery, czyli ja tutaj. Dobra.
Mhm.
Czekaj, jeszcze nie wszedłem w te... Ty, a jak to jest, że to nie wchodzi? Momencik, czekaj. O, właśnie. Proszę opowiedzieć kilka słów o sobie.
Jak zwykle tarabani się z tymi rowerami. Do P K P. Nie polecam.
Co to w ogóle miejsca są dla nas.
Sześć miejsc na rowery. Cześć, w całym pociągu.
Na cały pociąg. I to jeszcze taki...
Dramat.
Jakby co ja mam bidony, nie? Muszę zwrócić ci uwagę, że źle usiadłaś.
No, całkiem, całkiem nieźle tym razem.
Ze stacji Siedlce do stacji Warszawa Zachodnia wjedzie na tor dwudziesty przy peronie szóstym.
Jedynce powinna być ten ostatni przedział. Przy kabinie.
Pociąg Intercity Słowacki do stacji Wrocław Główny przez stację Warszawa Centralna Kalisz wjedzie na tor dziesiąty przy peronie pierwszym.
Proszę bardzo. O. Może się uda. Wchodzę. Jestem. Uwaga. Prawie wiszę. Ja nie wiem, coraz węższe te pociągi robią chyba. Ach, źle. O.
O, dobra.
Wiszę. I tu prawie wiszę też. Udało nam się jakoś wsiąść. Chociaż nie było łatwo.
Przedostatnia podróż, znaczy wtarabanianie się do pociągu z tymi rowerami.
Czemu przedostatnia? Ostatnia.
Przedostatnia, bo jeszcze musimy się wytarabanić.
A, wytarabanić, no tak. No właśnie. Wsiedliśmy na Warszawie Wschodniej i zamierzamy wysiąść już w Kaliszu. Nasze rowery są przepięknie zamontowane, o tak. Tylko trochę blokują przejście, ale kogo to obchodzi. Niech się cieszą, że w ogóle powiesiliśmy. Tak? Tam musimy jechać?
Tam, tak, tak.
Time auto resume. Three minutes forty-one seconds per kilometer.
Mhm.
Four kilometers, three minutes four seconds. Lap pace three minutes eleven seconds.
No, już czasem w Polsce.
Five kilometers in seventeen minutes fifty-one seconds.
Jesteśmy. Znaczy ja jestem. A Basia za moment. Jesteśmy! Nie?